Blok numer siedem. Kolos z wielkiej płyty, świadek codziennych historii mieszkańców. Niektóre banalne, inne mroczne. Natalia Karwowska wychodzi z mieszkania na ósmym piętrze, w ręku trzymając mały worek ze śmieciami. Telefon podłączony do ładowarki, kurtka na wieszaku w przedpokoju. W korytarzu cicho szumi wentylacja. Jarzeniówki mrugają nieregularnym światłem, a powietrze pachnie wilgocią i kurzem. Z odległych pięter dochodzą odgłosy telewizorów, szczekanie psa, ciche rozmowy mieszkańców. Natalia robi kilka kroków do windy. Jej serce bije szybciej, zatrzymuje się przy przycisku. Drzwi windy powoli się rozsuwają, światło odbija się w jej oczach. Wchodzi, kabina rusza w dół. Michał siedzi w mieszkaniu. Jeszcze nie wie, że świat zaraz wywróci się do góry nogami. Winda odbija światło jarzeniówki na ściany, a w cieniu korytarza pojawia się coś, czego nie widać w nagraniu kamery. Cień wydłużający się niepokojąco.